No witam, słuchajcie, przeżyłem swój kawalerski, a to nie byle sukces. A wiecie, co z niego pamiętam najbardziej? Wiecie? Wiecie? Cole. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na tym kanale, witam was ten poniedziałek... A nie, czekajcie, chyba dzisiaj wtorek już chyba, nie? Kawalerski! Moi drodzy, w kioskach wyszedł nam nowy numer magazynu LEGO Ninjago, w którym dostajemy kolejną postać z tej serii ninjagowej Core. Właściwie ponoć właśnie to chyba nie jest seria. Nieważne, kolejną postać, więc jeżeli nie kupujecie zestawów, jest to świetna okazja, by zdobyć kolejną figurkę z ninjów właśnie z tej serii, która nie jest serią. No i moi drodzy, pewnie czekacie na najważniejszą informację, skoro wszystkie inne magazyny podrożały, jak jest i z tym, moi drodzy, nie będę was dłużej trzymał, oczywiście nie będę was dłużej trzymał, tak jak tego magazynu nie utrzymałem. W niepewności siedemnaście złotych bez grosza, tak jest taka nowa cena, natomiast dostajemy tu oczywiście figurkę nie tylko kola, ale i też kartę, więc jeżeli zbieracie wszystkie, no to wiecie, że musicie nabyć i ten numer, by tą kartę mieć. A co znajdziemy w samym numerze? No tutaj bez większych zmian chciałoby się rzec. Jest to numer siedem na dwa tysiące dwadzieścia dwa i na potwierdzenie jeszcze raz pokazuję wam cenę. A poza tym, gdy się przyjrzymy, no to oczywiście komiksy, łamigłówki, zagadki, nie ma żadnej rewolucji, papier bez zmian, jakość komiksu i humorku w nim zaprezentowanego dalej wysoko i bez zmian. W środku bardzo fajny plakat Ninjago, na którym jednym są ninja, a na drugim tylko i wyłącznie Zane. Jeżeli zapytacie mnie o kto, kto wygrał, to tutaj macie przedstawione, kto wygrał poprzednie konkursy, a jeżeli chcecie wiedzieć, jak wygląda przyszłość tego magazynu, czyli co dokładnie dostaniecie za miesiąc, to już wam pokazuję, moi drodzy. Plotki się potwierdziły. dziewiątego sierpnia zapowiada się przeepicko i to myślę, że z więcej niż jednego powodu. Złoty Smok Kai, ależ te skrzydła robią robotę. No to będzie na pewno topka dla wszystkich kolekcjonerów figurek z Ninjago, a myślę, że nawet ogólnie w gazetkowych może się topkach roku zamknąć ta figurka. No i jeszcze zapowiedź, że czternastego lipca, czyli już, jeżeli dobrze liczę, bo my dzisiaj poniedziałek mamy, no w czwartek, czwartek. Jeszcze przybliżenie na kartę Ninjago, bo ta również banalna nie jest. Spójrzcie, Nia jako smok wodny, a teraz przejdźmy do samej figurki. Wybaczcie mi w ogóle ekstremalność dzisiejszego odcinka, że nie nagrywamy w studio, ale to jest też całkiem zabawna historia, na pewno nie na dzisiaj. Może kiedyś wam na jesieni opowiem. Moi drodzy, ja już nieraz mówiłem, że jestem fanem tych y, strojów, tych uniformów Ninjago, bo są one proste, ale no moim zdaniem jakąś grozę, szacunek też budzą, więc nic dziwnego, że ten kostium również mi się podoba, chociaż sam Cole tutaj nic nie urywa. Ma on brońkę, jak widzicie, młot zbudowany ze złotych frytek, kolorystyka pomarańczowa również tutaj objawia się w mieczu, który, w katanie, który dzierga dzielnie na plecach.
I nie jest to figurka, która zajęłaby w moim życiu top najlepszych coli ever, ale zdecydowanie i kolorystyką, i całością tutaj mi jak najbardziej ona pasuje. I jeżeli oczywiście zapytacie o główkę, tutaj również rewolucji żadnej nie ma. No, Cole nie zmienia się od lat, lat, lat. A wy nieważne ile macie lat, wiedzcie, że nowy Cole i nowy numer Ninjago jest już w kioskach. O tym przy... Byście też nie przegapili tego dziewiątego sierpnia recenzji kolejnego kola, koniecznie zostańcie tutaj na kanale, zostawiając suba i nadrabiając koniecznie inne odcinki. Tymczasem dzięki, że byliście, widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych odcineczkach. Bye!